Nauczają z pasją i zaangażowaniem, przekazują wiedzę i inspirują. 14 października nauczyciele obchodzą swoje święto. O tym dniu pamiętają uczniowie, a także lokalny samorząd.
Nasza społeczność szkolna to nie tylko my, ale również bardzo dużo innych wspierających nas osób. I jak raz w roku mamy taką okazję do tego, żeby razem poświętować to, że się razem trzymamy i że razem jakoś wspólnie wszystko tworzymy, to jest wtedy naprawdę przyjemnie.
Na pewno zawsze ciepło się robi na sercu, kiedy uczniowie o nas miło pamiętają, także zawsze jest to na pewno miły upominek.
Przed nauczycielami pełno wyzwań, które zauważają także same dzieci.
To chyba nie jest takie łatwe, no bo na przykład kiedy ktoś się skupia z całej siły, a i tak każdy go olewa, no i tak myśli, no i tak no mi się to do życia nie przyda, no to po co mi to takie coś. Tak to już niektórzy myślą.
Niektórzy ciekawie po prostu opowiadają, a niektórzy wiedzą, że trochę gorzej opowiadają, to puszczają nam filmy.
Symboliczny kwiatek i słowo dziękuję to naprawdę wiele. Uczniowie starają się podziękować tego dnia nauczycielom za ich ciężką pracę.
Kwiat kupiliśmy dla naszej wychowawczyni.
Nauczycielom dziękowali także pracownicy Urzędu Gminy wraz z panem wójtem.
Życzę wam, żebyście byli dobrze wynagradzani. Praca, żeby też była waszym marzeniem, nie tylko dla już obecnych, ale również dla młodego pokolenia, które będzie startować jako nauczyciele, żebyśmy was mieli jak najwięcej, żeby nas wystarczyło do tej pracy, która jest każdego dnia orką na ugorze.
Dołączamy się do życzeń, by praca nauczycieli dawała im satysfakcję.